Klaus jest człowiekiem niezwykle pedantycznym. To bardzo ułatwi wam zadanie. Jego budzik dzwoni codziennie dokładnie o godzinie 7:45. Kolejny kwadrans to jego mentalne przygotowanie do wstania. Poranna toaleta trwa zawsze tyle samo. Siku, kupa, zęby. Zęby! Facet ma bzika, kompletnego bzika na punkcie zębów. Mycia zębów. Ubranie na dany dzień jest przygotowane poprzedniego wieczora. Najdłuższym elementem poranka jest śniadanie. Celebruje je. O godzinie 8:57 każdego dnia, nieprzerwanie od prawie 20 lat, opuszcza mieszkanie. Jego autobus odjeżdża o godzinie 9:04. Nie ma tu mowy o najmniejszym poślizgu. Klaus jest bardzo skrupulatny. Tu zaczyna się wasz czas. Podstawowa zasada. Zero jakichkolwiek śladów. Jesteście jak duchy. Jedyny ślad, jaki ma po was zostać, to brak pudełeczka pod poduszką Klausa. Wchodzicie dyskretnie. Nie zwracajcie na siebie uwagi. Jeśli prawdą są plotki o waszych umiejętnościach ślusarskich, nie powinniście mieć problemu z zamkiem.
Na cholerę ci to, to miała być cicha i szybka robota.
Udajecie się bezpośrednio do sypialni i zabieracie pudełeczko. Jego matka zjawia się około 9:30 z obiadem. Więc powinniście spokojnie się wyrobić.
Stary, niestety. Co? Muszę się odlać. Co, teraz? Pamiętasz, co mówiła Alicja? Szybka akcja, odlejesz się pod śmietnikiem, jak skończymy. Mamy jeszcze chwilę. Głupio by teraz było dostać mandat za lanie pod śmietnikiem.
To ja zaraz postawię cię na nogi. Przyniosłam kaszkę z mleczkiem.
Grzecznie zamykacie za sobą drzwi i wychodzicie. Czy wszystko jest jasne?
Kaszka z mleczkiem, pani Alicja.
Jesteśmy profesjonalistami.